Siemanderko wszystkim, witam was, że tak powiem, ze szczątków, może niekoniecznie, raczej z początków Studia 8. Moim gośćmi jest Rudi oraz ulicznik Czapa, <laughs> a.k.a.
Siemano.
Allczapone. Wezmę pierw łyka i rozpoczniemy rozmowę.
Też się napiję.
Łyczek jeszcze za was.
Łyczek za waszych starych.
Dobra, panowie, jesteśmy w studiu, tak naprawdę od tego zacznę, tego się uczepię. Kiedy planujecie wystartować ze studiem? Kiedy to będzie na zapiskę wiara się wbijała?
O, z tym to jest kurwa ciężki temat, bo samo studio jest już kurwa naszą, nazwijmy to własnością, klucze odebraliśmy w maju. I to się ciągnie, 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 ciągnie,
Październik.
Jest październik.
a mamy październik. W chwili obecnej zaraz koniec października. Myślę, że kurwa w najgorszym wypadku, zawsze sobie to powtarzam, że w tym najgorszym wypadku, ale kurwa no połowa listopada.
Połowa listopada. Połowa listopada, wpadajcie gdzie?
Do Studia 8 się powie.
Na osiedlu, które jeszcze jest kurwa nieznane, tak,
To jest też tajemnica. No.
To jest jeszcze tajemnica.
nieistniejące piętro, w ogóle wszystko, tutaj nic nie ma. Wszystko jest stanem umysłu.
Dobra, wszystko tutaj, co będzie się działo, tak naprawdę jest waszą piecą, sami o to zadbaliście, sami wyremontowaliście, włożyliście w to swoje siły. Było warto?
Było warto.
O kurwa, barze było warto.
No w końcu mamy...
Wyjście z piwnicy?
No właśnie, wyjście z piwnicy. Nie, mamy w końcu swoje studio.
Wyjście z bloków! <laughs>
No mamy w końcu wejście do bloku to jest najlepsze.
Cicho, to wiesz, bo...
No. <laughs> Nie no, wiesz, mamy kurde praktycznie teraz studio, które jest studiem, a nie kurde jednym pomieszczeniem z kabiną. Jest bardziej profesjonalnie aniżeli było i mam nadzieję, że to się rozwinie jeszcze bardziej, bo z tego co się zanosi, to będzie fajnie.
Tak, znaczy już na tą chwilę tak naprawdę myślę, że można instrumenty by tutaj nagrywać.
Ze spokojem.
Można, można.
Myślę,
Także zapraszamy muzyków.
Wiadomo, że nikt kurwa nie wejdzie z orkiestrą, tak?
że problem będzie tylko z jakimiś bardzo wytrawnymi perkusistami, którzy nam tu wjadą z wielkim sprzętem, ale na bank sobie z tym poradzimy, no kurwa, wszystko da się zrobić.
No właśnie.
Wiesz, no jest komputer, <laughs> wiecie, pecetka, no dużo miejsca nie potrzeba.
Tak. Tak, tak. Ale no, to studio już nam przed nami otwiera takie możliwości, że możemy tu zrobić naprawdę, no powiedzmy wszystko.
Także wszyscy z okolic Poznania i z Poznania dowiadujcie się, wpadajcie do Studia 8, niedługo rusza wielką parą. Zakończę ten temat, wrócę do projektów. Jakie projekty w drodze, bo macie kilka projektów zaczętych.
Projekt V.
Projekt V, Projekt X.
Projekt X. <laughs>
<laughs>
No, mamy zaczęte kurwa.
Co będzie jako pierwsze tak naprawdę?
Jego płyta.
No, pierwsza startuje, o.
Właśnie wystartowała.
<laughs> Ciach.
Ciach, ciach, startujemy.
Zupełnie nie ten, niespodziewanie. Damy mu chwilę.
Halo, nie teraz.
Gdzie mam telefon?
Weźmiemy łyczka.
Wyłączę to, kurwa, wyciszę i będzie dobrze.
Nie no, spoko, jak chcesz to gadaj. No.
Nie.
Mamy spontan, nie musimy się generalnie spinać. Mamy spontan, z nami jest Mirosław.
Miłosław. Kurwa, jaki Mirosław? Gdzie ty tam R widzisz, nie?
<laughs> Mamy Mirek.
To jest
Miłosław.
Miłosław.
Miłek. To jest Sławomił.
Miłosław. Okej, Mirosław.
Jak już to Sławomił.
Pozdrawiam wszystkich Mirków i Miłków. <laughs> Dobra, no, czyli tak.
No, to wracając, najpierw będzie moja płyta, która powstaje... <laughs> Kurwa,
Teraz.
Długo.
powstaje długo. Bardzo długo.
Tak w porównaniu z Lądem to wiesz.
Znaczy, pierwsze nagrywki na tą płytę, w sensie na to, co zapoczątkowało tą płytę, były w 2008 roku,
Dobra, ląd jest lepszy.
jeszcze nie w piwnicy. Jeszcze nie w piwnicy.
No, to już było na piętrze.
Wtedy jeszcze w tym naszym starym, starym, starym studiu.
Na dworze! <laughs>
To było na piętrze jeszcze lepsze.
Ale no, na piętrze studio, sprawdź to gówno tam. Nie, teraz kurde zacząłem z wszystkim od początku, traki powstały w 2011, płyta wyjdzie no niestety w 2013, bo w 2012 jeszcze ją kończyłem, ale teraz problem, bo remont 4 miesiące, nie było kompa, nie było możliwości masterowania, byliśmy zaangażowani w produkcję tego studia.
No tak, no jest zajęcie. Kto na płycie oprócz ciebie?
Sami goście od nas. Jeżeli chodzi o to, to opierałem się tylko i wyłącznie na moich znajomych. Rudi, SC, Hałas, Edis i tak dalej, i tak dalej. Bity też tylko i wyłącznie od naszych producentów. I jest plan, żeby zaprosić na jeden z kawałków kogoś tam bardziej znanego, powiedzmy. Jeszcze zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i oczywiście, no niestety problem polega na tym, że DJ znaliśmy, nie ma już DJ, z którymi, takich nieznanych, z którymi chcemy współpracować, bo ta współpraca zawsze się dziwnie kończyła, więc prawdopodobnie jako DJ będzie tam albo Sojna, albo Kostek, to się dopiero okaże, tak, wyjdzie w praniu, to będę załatwiał teraz na bieżąco jakoś i się to okaże, nie?
To wyjdzie w praniu, tak? Czyli to jeszcze jest temat do dopięcia. No dobra, a z twojej strony co nas czeka, co was czeka?
No, to jest...
Bo, że tak powiem, no coś tam się ruszyło, nie?
Szczeka.
Ja się opierdalam, ja nie robię nic, kurwa.
Nie,
<laughs> Nie no, dobra, robię...
Broda rośnie.
Broda rośnie tylko.
<laughs>
Nie, robię tą płytę, swoją solówkę w końcu, bo mam możliwość ku temu. Bo jest studio już, tak, już mogę już pracować nad kawałkami, które nagrałem już. A te, które będę nagrywał, to dopiero tam, mam nadzieję, za jakiś czas je zmontuję w całości, bo często jest tak, że ja po prostu nagram, kurwa, refren, bez zapisywania go w ogóle, coś mi wejdzie do głowy, nagram to, nagram zwrotkę, albo nawet nie całą zwrotkę, albo dopiszę do fragment, tak, potem nagram to za ileś tam dni, albo to olewam.
I kurwa tak powstają moje płyty, dlatego muszę się po prostu spiąć się w całość i po prostu usiąść konkretnie 2 tygodnie w studiu, dzień w dzień i to zrobić, nie?
Znaczy, ja uważam, no. Zamknąć się ten.
To zrobić.
Nie no, uważam, że takie naraty jest najgorsze, bo jak zawsze sobie
To jest najgorsze.
Tak.
przypomnę, tu jest zwrotka do wrzucenia, tu jest zwrotka, tu jest coś, tej tam muszę duble poprawić, bo były dupowate.
No właśnie. Tak.
Po kurwa 3 miesiącach okazuje się nie najebany, nagrałem tą zwrotkę, trzeba jeszcze raz.
No. No. No właśnie.
No tak, dlatego tak długo powstawała moja płyta między innymi.
Nie, uważam, że jak konkretna... No, nie no, konkretna praca nad płytą.
Ja nie. Ja teraz chcę po prostu usiąść, kurde, ze Snake'iem, no bo Snake tak nie jest raperem, jest producentem, czyli ale i tak ma ucho muzyczne, tak, to po prostu powiem co i jak. Będzie obiektywnie patrzył na to, co nagrywam. I usiądzie ze mną, nagramy te kawałki już na... konkretnie już tak, że ten kawałek jest nagrany na raz i jest zamknięty i wtedy ta płyta powstanie. Mam nadzieję, że uda mi się ją do końca tego roku nagrać, też moje wokale. Na gości tam będę czekał sporo pewnie, bo chcę zaprosić paru znanych. Paru.
Niestety.
Ale to nieważne, nie ukrywamy, bo to jest jeszcze wielka niewiadoma.
Na razie nie.
Tak, drodzy słuchacze będą musieli niestety na Rudiego trochę poczekać, bo jest niestety jedyną osobą, która jest w stanie masterować te nasze wypociny.
Poczekaj, bo to wiesz, chciałem wyjść z następnym tematem, a już <laughs> mi sprzedałeś temat. No nie, bo zajmujesz się masterem, zdradzę, że Rudi robił master Brudnej Natury.
Yeah.
So Good, także również Studio 8.
Tak.
<laughs> Do niego, jeżeli macie master, jeżeli nagraliście coś, chcecie, żeby to fajnie brzmiało.
Numer się wyświetla na dole.
<laughs> Tak.
Numer konta też. <laughs>
0700. <laughs>
Wiedziałem, że powiem.
No, klepane, ale musiałem to dodać, nie?
No. No, ale jakby co to pisać.
Chcecie master, wyślijcie SMS-a na numer 7248 pod tytułem Master.
No.
Tak.
I będzie. W SMS-ie zwrotnym wyjdzie kawałek.
Dostaniecie oczywiście w SMS-ie kawałek już zmasterowany. <laughs>
Tak, w wersji na dzwonek i na halogranie.
Będziecie mogli go rozsyłać również z tapetą.
No. Za dopłatą drobną będzie teledysk.
No dobra, dobra.
Dobra, koniec, kurwa. Się dziwnie robi.
Nie, no bo... A tam dziwnie, dziwnie.
Nie, ale...
<laughs> Nie, chciałem, bo w sieci już jakiś czas temu pojawił się łączony klip. Do którego on był projektu, bo ja już się zgubiłem.
Do mixtape'u.
To był do mixtape'u 25 punktów, to był po prostu, robimy, a czy on już jest nagrany, tam trzeba dograć tam pierdółki, tu jakieś, nie wiem, i dwa kawałki muszą powstać od nowa, bo...
Do naszego mixtape'u.
Tak, dwa? Dwa?
Dwa, no trzy chyba, bo Kermita nie ma, naszego wspólnego kawałka nie ma, mojego wspólnego z Hałasem.
Dobra, liczmy. No.
Kermit też tam z czymś zalega.
No coś tam miał. No ale to jest po prostu, to jest mixtape, to jest zlepka, po prostu nie ma żadnych gości spoza 2-5, wszyscy są po prostu zlepieni na jednym mixtape, on będzie za darmo do neta.
No.
Dobra, to wytłumaczmy teraz, ile osób jest w 25.
Ale...
Ja teraz też w końcu może zapamiętam.
No.
Szczerze?
Kurwa, nie wiem, nie wiem.
Ja wiem. Ja akurat wiem.
Nie powiem ci ile konkretnie, jaka liczba, tak? Ale no jest 15?
No. Nie, może powymieniamy, umiecie liczyć, to sobie policzycie.
Jedziemy, jedziemy.
No, dobra.
Więc tak, Rudi, Allczapone, czyli ja, czyli Czapa ja, tak,
Ja.
Czyli 4 od 4 już osoby.
SC.
<laughs>
<laughs> Później mamy tak, jako trzecią osobę SC, Edis Hałas, Kubas, Bryniu, Snake, to już producenci. Snake, Edek,
Aha, czyli to się nie łączy, że są sami MC, tylko jest też.
Nie.
tak, Snake, Edek, b-boyów nie ma,
A b-boye jacyś są?
Nie.
może będzie.
To znaczy, biorąc pod uwagę Crasha, to Crash w sumie też tańczył, także no można powiedzieć, że jest b-boyem.
Tak.
A w ogóle Crash to jest też członek 2.5, który nie rapuje, nie jest związany z muzyką w ogóle, ale jest w ekipie naszej po prostu
Tak, nie rapuje. Jest po prostu
No to
i no,
wsparcie ekipowe.
no spoko, no.
jest graficiarzem, także.
Co, z czym jest?
No, robi projekty graffiti, tak?
Co tam nie,
Basgroli, tak?
Ale nie, że on nie maluje po ścianach, tak?
tak, coś, nie, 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 w życiu nie, o tak, to jest artysta malarz, tak, <laughs> nie,
On jest tylko artystą, to żeby nie było, kurwa. Artysta malarz. <laughs>
Murarz, tynkarz, akrobata.
Ja pierdolę.
<laughs> jeszcze do naszej ekipy, o, Lejson z raperów, zapomniałem o Lejsonie, może nie powinienem o nim
Niedawno doszedł.
Nie, czemu?
wspominać, nie,
Niedawno doszedł.
Właśnie chciałbym go zaprosić na wywiad.
dwunastek,
Czy reasumując, 25 punktów to nie jest tak naprawdę sami MC, również producenci, również osoby gdzieś wokół. Tak naprawdę, bo żeby się udało tam coś stworzyć, jest potrzebna ilość ludzi, która też daje tam energię, pomaga, bo to nie jest tak, że wszystko jest sam sobie wykonać, bo jeżeli coś od wszystkiego, to jest do pizdy.
No. Nie, to jest po prostu ekipa, która łączy ze sobą i tak sprawy muzyczne, sprawy przyjacielskie i to jest w ogóle logo, to jest label, to jest ekipa ziomków, to jest kurde skład, to nazwijcie to jak chcecie, a to jest, to
to kiedyś może będzie wytwórnia.
Dobra, i zajawka, tak?
po prostu jesteśmy my, tak?
To jesteśmy my,
Rozumiem.
Dokładnie.
tak, to jest zajawka.
Dobra, jakbyśmy przy płytach.
Jesteśmy my.
Płyty w 2.5, innych, czego można się spodziewać, co się dzieje?
Płyta Kubasa, która jest nagrana.
Płyta Kubasa, tak. Album Kubasa już nagrany, zmasterowany?
Jest zmiksowany już, ale jeszcze tam takie pierdółki ostatnie, a ona wyjdzie tak dopiero w przyszłym roku, nie?
Zmiksowany jeszcze nie jest zmasterowany, aranżu też nie ma. I to wyjdzie później tak, no oczywiście ten mixtape cholerny. Mówiliśmy, że wyjdzie styczeń, luty i wyjdzie styczeń, luty. Nie mówiliśmy w którym,
2014! <laughs>
w zeszłym roku nie było mowa, w którym roku wyjdzie mixtape, tak?
No właśnie.
Było powiedziane, że styczeń, luty. Będzie styczeń, luty 2013. Nie 12, jak się spodziewali ludzie.
Ale będzie, tak? No.
A później jeszcze no, są projekty, które powstają, na przykład Bałagan Mistrzów 2, tym razem to będzie duet Eddie z Hałasem.
Bo pierwszy to był Eddie z Kowalem, a to jeszcze to było dawno temu.
Dawno temu, tak.
Ja nie pamiętam.
Teraz
<laughs>
Nie z tobą.
A nie, to no nie <laughs> z tym, z
Ten drugi Kowal.
Wiem.
Kowalem.
<laughs> Pozdro, brachu. <laughs>
<laughs> Nie, ale no i teraz dwójka wychodzi, kurwa, właśnie z Eddie z Hałas, kolaboracja yo-yo, mixtape taki.
KDL.
Nie wiem, czy to wydadzą fizycznie, czy do neta, nie mam pojęcia.
No, pojęcie pewne jest, ale to są ich plany prywatne.
O.
Znając ich plany, to się zmieni pewnie, także.
Będziecie zaskoczeni. Tak, będziecie zaskoczeni, co próbowali zrobić i im się nie udało.
No, ale fajny materiał.
<laughs> Nie!
Jesteś kurwa wredny.
Źle im życzyć.
Nie, no fajny, fajny, fajny materiał, nie no.
<laughs> Nie, panowie, na pewno żebyście nagrali ten materiał i żeby wyszedł w tym przynajmniej 2015 roku.
No generalnie czas nam się kończy, bo i tak takie wiesz, plany tu sobie wiesz 2013, a tam koniec roku, koniec świata i tak będzie, więc...
No słyszałem, że nie...
No, to jest tak lipa, nie chuj.
Ja i tak słyszałem, że ponoć o 100 lat znowu się tam pomylili, także srety,
Tak.
Tak?
trety, no gdzieś tam już było.
No jakiś w ogóle koleś, kurwa, w 2010, czy nie, 11, w październiku niby koniec świata, nie, sorry, w kwietniu miałem być koniec świata, on stwierdził, a potem dzień przed końcem świata, <laughs> uznany według niego, stwierdził, że tej, pomyliło mi się tak, nie, bo w październiku to będzie.
A okazało się, że jak liczył, to był najebany.
Mhm. W październiku.
Bo ten źle podzielił <laughs> współczynnik zepsucia kuli ziemskiej.
No i nie żyjemy, kurwa. I kurwa <laughs> się jebnął 3 miesiące.
Czyli tak naprawdę kiedy ją spłaszczy <laughs> i zrobi jeb. Dobra. Czyli co? Teraz tak, jeżeli wierzy jeszcze hip-hop, całe koncerty, jak to wam idzie, jak rozwija się, że tak powiem, wasza sława, niesława?
Fajnie idzie. Znaczy tam, gdzie jesteśmy, tam ludzie nas przyjmują na tyle dobrze, że...
Dobrze. Nie wszędzie, niestety, ale...
No dobra, nie będzie wymieniać miejscowości, ale no są takie, gdzie po prostu ludzie są, kurde, na tyle nakierowani na ludzi z fejmem, tak?
Zdarzają... Tak. Może nie będziemy cisnąć...
Na przykład przyjedzie WSH, kurwa, albo Paluch, tak? To sprzedałem, nie?
Tak.
Za bardzo. <laughs>
Nie, znaczy nie będziemy cisnąć, ale może pochwalimy.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Byliśmy na koncercie w Chełmnie, gdzie po prostu ja nawet nie wiedziałem za bardzo, gdzie to na mapie jest.
Zajebisty koncert.
Pojechaliśmy tam i zostaliśmy tak miło przyjęci. Ludzie naprawdę chcieli nas słuchać, słyszeli nas po raz pierwszy i śpiewali za nas nasze refreny, co było dla mnie absolutnym zaskoczeniem, bo te refreny też nie były zbyt proste, na przykład do jednego z singli z mojej płyty.
To było zajebiste.
Tak, ale gra się lepiej, jak jest, wiesz, pomoc, nie?
Tak.
A nie, że jak faktycznie, no,
Jest kontakt, nie?
Do jednego singla z
początki...
Ludzie stoją i...
mojej płyty, który był tam tak naprawdę, to był pierwszy koncert w ogóle, na którym zagraliśmy ten kawałek.
Kurwa.
Wiara się zajarała i mimo że główna gwiazda zagrała, okej, wszyscy się cieszyli, było wszystko fajnie, ale no prosili nas później jeszcze ci, jak to się tam, ci, <laughs> słowa zapomniałem.
Ci widownia.
No, ale te ostatki, tak, te ostatki ludzi, którzy
No tam zostało z tyłu 30-40 osób i tak podeszły pod scenę i chciały, żebyśmy zagrali, nie?
No tak, tak, bo czasem jest
prosili nas, żebyśmy znowu zagrali, bo chcieli imprezę toczyć, tam kręcić dalej.
No i to było fajne.
I naprawdę to wywarło na mnie wielkie wrażenie, że takie ciepłe przyjęcie. Następny koncert, jaki graliśmy, było już zwrot o, jak to niektórzy mówią, 360 stopni.
180 stopni.
I piwo wyszło.
I piwo wyszło.
Tak, to podaj mi też. Był zwrot o 180 stopni i po prostu ludzie mieli nas kompletnie w dupie. Graliśmy tam po raz kolejny, graliśmy tam kawałki, które ci ludzie mieli szansę poznać.
A nie byli kompletnie zainteresowani słuchaniem nas.
No często jest tak, nie, że...
Nawet w momencie, jak wyszła główna gwiazda na scenę, to też ludzie niezbyt byli zainteresowani i ich koncertem, tak, stali sobie po prostu pod barem, czy siedzieli nawet po prostu, gadali między sobą, a sobie grali, tak?
Nie daj mi powiedzieć.
I uważam, że tak, no to jest trochę, no, odnoszenie
Tak trochę do kotleta, nie?
Chujowe!
się z brakiem szacunku, tak? Jeżeli i...
Znaczy no, nie wiem, po chuj przychodzić na koncert, jak tak naprawdę przychodzisz postać, nie?
Dokładnie.
Bo okej.
Miałeś mi podać piwo.
No postać może sobie w pubie i porozmawiać z kumplem, a no nie na koncercie.
Mhm.
Na
To weź ten, podaj
Chujowy
koncercie przychodzisz na
mi
za catering, kurwa.
konkretnego <laughs>
weź ten, podaj mi zamknięte.
Co?
Bo ja jeszcze muszę dopić.
Ja pierdolę.
No i no, koncerty się kręcą, mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej.
Tak samo w Gubinie było fajnie.
Szczerze, Jezu, Gubin? Kocham Gubin.
Kurwa, ja nie pamiętam Gubina, nie?
Przede wszystkim
Taka była bomba.
A też tam, no właśnie, widzisz.
<laughs>
przede wszystkim pozdrawiam serdecznie miasto Gubin, ponieważ jestem z tym miastem związany emocjonalnie i rodzinnie.
Ja też.
Zagranie tam koncertu po prostu... Kiedyś powiedziałem Rudiemu, że jak będzie okazja grania w Gubinie, to nieważne co by się działo, ja tam jadę.
I pojechaliśmy, ale nie, generalnie,
Się nakręcił.
I Rudi mi po prostu powiedział, tej słuchaj Czapa, gramy w przyszłym tygodniu w Gubinie.
a tam było mało wiary, kurwa.
A ja takie, o, w ogóle bez pytania, czy mogę, czy nic, gramy, gramy.
Gubin, Gubin.
I w Gubinie zagram zawsze, choćbyście mi teraz zadzwonili, że mam grać w Gubinie, jadę i gram.
Gubin, jeżeli ktoś tam nas ogląda, widzi to, słuchajcie, musicie zorganizować koncert, na którym wlecimy.
Dokładnie.
Myślę, że warto by było odwiedzić Gubin.
Bo było grubo.
Spoko miejsce, ja miło też wspominam Gubin, nie?
No, ale mimo tego w ogóle, że to było tak, my graliśmy wtedy z Vixenem, nie?
Tak.
To Vixen wszedł wcześniej, bo tam coś tam wyszło z organizacją, my graliśmy po nim, czyli support grał po głównej gwieździe, tak?
My weszliśmy.
To mimo tego, że wiara po prostu stała cały czas, parę osób, to wiadomo, po autografy poszli, kurwa, tam wiesz, widać dupę, że a, Vixen fajnie. Ale my jak stoimy, nie wiem, było z 20 osób, a po dwóch kawałkach nagle zeszli wszyscy, co byli w ogóle w całym klubie, tak?
Więcej.
Pod scenę i tak już, no kurde, bawią się.
I znowu organizatorzy podchodzili do nas, to akurat ten koncert był przed Hełmem, ale organizatorzy podchodzili do nas i prosili, żebyśmy grali jeszcze. My po prostu schodzimy ze sceny, bo już zagraliśmy wszystko, a organizatorka do nas podchodzi, możecie coś jeszcze zagrać?
Żebyśmy jeszcze grali. No. I nas zaszmaty i pcha nas za scenę, kurde, z powrotem.
I grali, tak,
Ale z jakiego repertuaru?
graliśmy jeszcze.
<laughs>
<laughs> Dobra,
<coughs> Graliśmy jeszcze, więc...
Graliśmy od nowa, nie?
bo nasuwa mi się kolejne pytanie. Czy uważacie, jest różnica pomiędzy legalem a nielegalem? Wiadomo, wiąże się to z poparciem. Wiele osób legal uważa za coś lepszego, chociaż to tak naprawdę może być gorszy szyt.
Legal to jest...
Ale co uważasz za legal przede wszystkim? Co dla ciebie jest legalem?
Tak.
A co jest nielegalem?
Legal to jest płyta, która leży w Saturnie, nie? Dla mnie legalna i w Empiku, tak?
To jest dla ciebie legal.
Czyli dostała hologram, został odciągnięty podatek od tej płyty, to jest dla mnie legal.
Ja powiem tak, akurat hip-hop to jest taka kultura w Polsce, że
Szczerze?
No ona nie była nigdy, kurwa, mega mainstreamowa, tak, no spójrzmy w oczy, ale kurde, według mnie to legalni artyści teraz w Polsce to są tacy raperzy, którzy po prostu są legalni, no bo muszą być legalni, bo są już znani na tyle, że po prostu opłaca się ich sprzedawać w sklepach, tak?
Tak. Dokładnie.
Ale kurde, no według mnie to nie ma różnicy, tym bardziej, że na przykład, no przykład, tak? Słoń. Unhuman to jest już wytwórnia, tak? Oni już wydają płyty z Unhumana, są już w sklepach, ale no kurde, według mnie Chore Melodie Słonia, one się sprzedały, kurwa, 10 razy lepiej niż legalne płyty w tamtych czasach, tak? A były nielegalem, to był typowy nielegal, nie miał kurwa nic, nawet nie miał jebanych logówek, kurwa hologramu, nic kompletnie.
Tak.
A widziałem, nie wiem, 2 tygodnie po tej.
Mogłeś nie mówić, bo może Urząd Skarbowy się zainteresuje.
Nie, teraz mówię o demonologii.
<laughs>
Że kurde, ta płyta była w Empikach, ale to było na zasadzie, że musi być. No co z tego, skoro tak tej płyty, nie wiem ile zeszło, tak, no ale zeszło na bank kilkanaście tysięcy, to jest pewne. A kurde, a ta to nie jest żaden, wiesz, promowany przez kurwa wielkie wytwórnie, coś tam, przez telewizję, kurde, album, że to hit roku, najbardziej oczekiwany debiut, kurwa, i takie teksty, nie?
Tak, no. Sretety wytwarzanie sytuacji.
No, to jest pierdolenie, dlatego według mnie legal czy nielegal jest bez sensu.
Mnie to szczerze pierdoli osobiście, nie? Czy legal, czy nielegal, dokładnie.
Jeżeli ktoś jest dobry, to ludzie będą go słuchać, kurde. Jeżeli jest chujowy, no to go nie będą słuchać, nieważne czy będzie, kurwa, promowany przez EMI, kurwa, czy będzie promowany przez babcię, kurwa, obok, także no.
Jasne, że jedyny problem, jaki to stwarza, to właśnie ta promocja, tak? Że płyty legalne mają promocję, bo po prostu są legalne, tak? One leżą w tych sklepach, tak?
No tak, no jest poparcie, bo wiesz, legal to, że niby jest fajny, że ktoś został dostrzeżony, tak?
Dokładnie. A teraz na przykład my wydalibyśmy jakąś tam płytę, załóżmy to moją, tak? Bo ma wyjść jako pierwsza. To teraz my musimy sobie sami prywatnie ogarniać to, żeby ta płyta leżała na przykład, kurde, nie wiem, choćby w tym Gubinie w jakimś sklepie, czy w Chełmnie w jakimś sklepie, bo nikt za nas tego... Nie pamiętam, ale jasne, że można tam, kurwa, jakoś sobie
Co? Dobra, urwała nam się myśl, urwał nam się film. <laughs>
Jasne, że można sobie jakoś tam, wiesz, to ogarnąć wszystko, ale no...
Zszyga
Jest to trudne, nie? I jeszcze tylko tak odnośnie samego już właśnie pieprzenia z podatkami, sranie w banie. Spotkałem się ostatnio z taką historyjką, że praca pewnego studia musiała zostać zalegalizowana ze względu na to, że po prostu ilość wychodzących z niego materiałów i takich rzeczy zainteresowała jakiś tam urząd i urząd sobie po prostu wpadł do tego studia na kontrolę
Myślałem na nagrywkę. <laughs> Siemanko, jesteśmy z urzędu, przyjechaliśmy coś nagrać. A co będzie za płyta? Urząd Skarbowy kontra ZUS, kurwa.
I niestety no i się pojawił taki problem, tak? Teraz u nas nagrywają różni ludzie, tak? I załóżmy, nagrasz u nas swoją płytę, tak? Która pójdzie legalnie i nagle Urząd Skarbowy stwierdzi, tej, a co to jest za Studio 8, tak? Oni mieli za to zapłacone, to my zaraz do nich pójdziemy, a tu my mamy na kompie tyle nielegalnego oprogramowania, że mogliby nas zamknąć za to, nie?
Cio! Kurwa! Nie mów, kurwa mać, tej przestań. Nie mamy! Mamy całe legale.
Tak, mam pudełko od wszystkiego, CDK też, wszystkie, jakbyście chcieli, K-Generator i mam CDK do wszystkiego.
Też mam plakat.
No
<laughs>
kurwa, po tym wywiadzie nas dojadą, będzie pizda.
No, dobra. Uspokojmy temat. Legal, nielegal.
Oj tam.
Uwaga, jako Rudi, przedstawiciel dziewiąty, Młody Wilk.
<laughs>
Jak to się stało, jak to się wydarzyło, w ogóle o co chodzi w tym całym temacie, bo wiem, że jest coś takiego, ale nie wiem zupełnie, o co się rozchodzi. Jest to pewnie jakiś temat promocji?
To jest... Znaczy generalnie cała ta akcja, z tego co ja wiem, tak, to chodzi o to, że to jest jakby polski odpowiednik Freshman, tak, Freshman. To jest też taka sama akcja, tylko że robiona w Stanach przez Double XL Magazine. I po prostu to jest polski odpowiednik tej akcji, to jest zbieranie tam młodych, właśnie no młodych, dobra, w cudzysłowie młodych, tak? Młodych raperów z Polski, których są na tyle dobrzy, że trzeba ich pokazać i sprofilować, nie?
Znaczy, nie, tak zwanych tych znowu niewypromowanych, tak, powiedzmy.
No,
No.
Bo, znaczy nie do końca, ale nie są też to osoby, które gdzieś już długo są utarte.
znaczy nie do końca. Też nie do końca, bo na przykład Buka, tak? Buka albo Jopel, to są ludzie, którzy już są znani od dwóch lat.
Znaczy, bo ja nie wiem na przykład zupełnie, kto tam jest, nie?
Nie, jest na przykład Buka, tak? Buka jest teraz już po jednym swoim legalnym albumie, wydanym w Maxflo Records, tak? Czyli w wielkiej wytwórni. I kurwa, no ale on jest na Młodych Wilkach, no bo jest właśnie na tyle młody, tak? I że mógł tam trafić. I to jest po prostu taka kompilacja ludzi, którzy robią to na tyle oficjalnie, że mogą już się zebrać, że tak, my jesteśmy już ci na scenie, tak, wiadomo, my już jesteśmy obecni tutaj.
Czyli...
<clears throat> Ale kurwa, nie jest to na zasadzie, że bierzmy no-name'ów, co nagrywają na micu od Skype'a, kurwa, przed kompem i wybijmy ich, nie?
Tak.
I hejtują.
I rysują.
To
To jest taki po prostu
Ale nie.
jest chujowe, nie sprawdzam. To jest chujowe, nie sprawdzam.
zlepek młodych. To jest taki zlepek młodych, gniewnych, którzy po prostu pojawili się na scenie, tak?
No, to coś w stylu. Ale ja się jaram, że tam trafiłem.
O których zaczęło się robić głośno.
Ja się jaram, że tam trafiłem, bo to było na zasadzie, że po prostu po koncercie po Terrorem Fever jedynce czy dwójce?
Dwójce.
Jedynce. Na jedynce.
Jedynce? Już jedynce.
Jeszcze w Eskulapie. Tak?
No mi się wydaje, że dwójce.
Nie Terrorem, chuj z tym, nieważne.
Po koncercie, po
Czymś tam?
Po którymś koncercie, tak?
koncercie.
Po prostu poznaliśmy Mateusza z Popkillera. Tam Edis tam zaproponował mu, kurde, że wpadnę raz do studia, tak dalej, gadamy, gadamy, kurde, że a może wbije. Zabrał tam ekipę, mówi chuj, mamy jeszcze, dopiero rano mam pociąg, to wpadniemy. Posiedzieliśmy, puszczaliśmy kawałki, bity, kurde, wszystkie i tak dalej. No posiedzieliśmy.
<laughs>
<laughs> Nie, coś tam popiliśmy sobie, wiadomo. No i kurwa, tak.
Mirosław zwany Miłosławem. <laughs> Ja też tylko wpadłem zrobić wywiad.
No, <laughs> ale kurwa.
No jak na razie niewiele gadam. <laughs>
No, gadka, szmatka, bla bla i tydzień po tym jak byli u nas, to dostałem wiadomość od...
Czyli powstał kontakt, tak? Tak naprawdę.
No, dostałem po prostu cynka na Facebooku od kurwa, od Mateusza, że czy chce być na Młodych Wilkach drugiej edycji, bo robimy.
No. No.
A ja mówię, no kurwa, raczej się, <laughs> wiadomo.
No zajebiście, nie? No zawsze jest coś do
Wyjazd do
To jest
przodu, nie?
Warszawy, kurde, no.
szansa, tak? Jest to niebywała szansa dla takich artystów jak my.
Jaram się chuj.
Dokładnie, dokładnie. Dobra, żeby was też nie zamęczać długo, ja trochę przykończę.
Ja mogę gadać.
Wiem, że możesz gadać, ja jestem, to zauważyłem, nie?
<laughs>
Ale ja myślę, że wiesz, piwko mi się kończy, zaraz będzie mi schło w buzi, wiem, że tam są następne. Ale żeby was też nie męczyć, dziękuję wam za uwagę. Moimi gośćmi był Czapa oraz Rudi.
Bang.
Sprawdzajcie, ekipa 25 punktów. <laughs> Zawiesiłem się. To był RapSpontan. Pozdrawiam serdecznie.
Peace.